Siemaneczko, widzowie, z tej strony DeepCap, a to jest po raz kolejny Alone in the Dark, tak. To jest już trzeci odcinek naszej wspaniałej serii Alone in the Dark. Więc kontynuujemy bez żadnego przedłużania. Wcześniej skończyliśmy tutaj i teraz użyjemy tego do... Czekajcie, jak to się używało? Do lampy, ale najpierw wyjdziemy sobie na górę i zobaczymy, co jest w tym ciemnym pokoju, bo już trochę pograłem, więc trochę będę się orientował. Troszeczkę, znaczy na teście trochę pograłem, żeby zobaczyć, czy cały dźwięk działa i przez przypadkowo to odkryłem. Nie wiem, czemu nie ukraść szabli. Wiecie, przyda nam się na potem, żeby pokonać tamtego dziada. Dobra, tutaj jest za ciemno, to pana to teraz, widzowie. Bierzemy za P, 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 gdzie to było? No i tutaj chyba możemy P, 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 use. Teraz reload. Bierzemy. Reload. There we go. Kurde, jak to się włącza? O, no. Tak się włącza lampę, widzowie. W użyciu zapalniczki. Teraz ten. Okej, weź. Aha, muszę coś wyrzucić. To wyrzućmy. No. O właśnie. Ja przecież tam wyrzuciłem tam. Dobra, czekajcie, ja jeszcze spróbuję coś wyrzucić. Dobra, ja jeszcze coś spróbuję wyrzucić i zobaczymy. Bo chcę wziąć tą statuetkę. Czekajcie, jeszcze wyjdę z tego pokoju, żeby, wiecie, nam światło przez przypadek nie zgasło. Okej. Weźmy throw. Nie, nie, nie to. Weźmy to i throw. No to żeś wyjeb to. Leave. O kurde, to ma czas. Ej, to ma limit. Chwila, co? Jak to nie możesz nic wziąć? Kurde. Czekajcie, jeszcze coś spróbuję wyrzucić, tylko nie wiem co. O. Nie wiem, throw. If. Dobra, jak teraz nie zadziała, to omijam to.
Dobra, zgaś lampę, bo szkoda lampy. Nóż weź. Lepiej. A, jeszcze jedno, zapisz grę. Dobra, no i zobaczymy, co tutaj nas dziadek. To ja mogę go dobić w jakiś sposób? Dobra, potem przeczytamy. Albo dobra, dawaj czytaj. Nie ma żadnych kodów. Czekajcie, czy ja... Chyba nie mogę. Nie mogę chyba z nim robić. A może? Kurde, no najchętniej to ja bym użył na nim zapalniczki. I spaliłbym cały, i puściłbym ten cały obraz z dymem. Ale niestety nie mamy takiej możliwości. Dobra, wiem, wiem. To jak ją zabrać? Aha. Dobra, w taki sposób. Ta, zapisuję. Mam tu gdzieś, że straciłem paręnaście HP. Cry about it. Albo chuj nie cry about it. Mam jakoś... Mam. Aha. Kurwa, no to mam ekstremalnie mało HP. No dobra, zaryzykuję. Trudno, mamy miecz, to najważniejsze, widzowie. Takie, gdzie to jest? I dwa klucze do... Nie wiem, do których... Kurde, gdzie ta broń? Albo to ja ślepy jestem. O, jest, dobra, jest. Miecz. U, płynność, yeah. Dobra, teraz schodzimy i lecimy pokonać tego dziada. Zajebałem typa. Zajebałem go, widzowie, udało mi się. Hell yeah. Baby, udało mi się zabić tego gościa. Kurde, szkoda, że na rewolwer jest odporny. Ty pierwsze. Nie, nie, nie. Użyj klucza. Kita.
O. No i działa tak, jak natura chciała. Jak to mówią. O kurwa. Ja mnie nie wpierdoli ten fantom? Powiecie ten tego. Czekajcie, zapiszę tu. Ja, że mnie ten fantom teraz zeżre. O, mamy płytkę. Nic ważnego. Mi ten fantom nie wyskoczył. Czekajcie, czy to był trapdoor? Że jak otworzę z drugiej strony, to fantom mi automatycznie wyskoczy? Tak, a to był trap. Chuja, nie był trapdoor, nie mogę dotykać posągów. Dobra, nie, load game, po mnie zabiją na hita. Czekaj. Cannot find any. Czekaj, coś mi mówi, że muzykę trzeba zagrać, żeby oni coś tam zrobili. No, tu jest! Ty jesteś idiotą. No jest! No, użyj! Kurwa, no debil. No włóż to, drop. Zabić. Ech, dobra, mam lepszy plan. Aha, czyli tutaj chyba biegać nie można za bardzo. Aha, nie, nie, nie. To throw. Leave. Take. Dobra, Phantom się nie obudził. Teraz zapisz grę i idziemy jeszcze po to drugie, co to tam jest. Nie wiem co. Co to tam jest? Tutaj. You find poker. Bo tutaj nie można biegać, taka jest zasada tego pokoju. Bo się obudzi, co ma sens, I guess. Książki nie bierzemy. Czyli mamy pudełko zapałek.
Czekaj, co to jest? To pudełko, jak to się... Amunicji, tak. Dobra, to co mogę wyrzucić? Rewolwer nie, strzały nie, jack nie. Już nie wypada notebook chyba. Throw, I guess. Jeszcze mogę wywalić. Niszczoną wazę, I guess, drop i... Co jeszcze? Chyba wszystko. A reszta mi się przyda. No, poza tym potrzebujemy. Bierzemy to. Bierzemy to drugie, widzowie. Leaf. Chyba jakiś cud, że mnie nie usłyszała, jak biegam. Dobra. Tak, zapisz grę, idziemy na dół. Zobaczymy ten, co się stanie, jeżeli zapuścimy tą muzykę. Czekaj, a co gdybyśmy użyli tego? A the fuck? Oni nie powinni tańczyć ten tego? Jak włączę tą muzykę? O, jednak da się to ominąć. Dobra, to zapiszmy i wejdźmy do tutaj, co tutaj jest. Oho. Tutaj się przejść nie da, tak? Ten, trzeba było zdobyć ten starą indyjską przykrywkę, która była na górze. Niestety materiał mi się nie nagrał po no, tak się zgubiłem, że sam postanowiłem bez nagrywania w całą lokację. Jak coś, to może screenshota wam dam. Gdzie to się mniej więcej znajduje.
Dobra, teraz wchodzimy do następnych drzwi, czyli tutaj, tak. Aha, dobra, to trzeba wziąć, jak to się nazywało, lampę, bo tutaj jest zbyt ciemno, no właśnie. Ja mogę użyć zapałek? Tutaj, czekaj, czekaj, użyj zapałek. Gdzie są zapałki? Nie chodzi... Nieważne. Chwila, co to? Co to kurde jest? Okej, ja wolę się do tego jeszcze nie zbliżać. Chwila, tu jest jakieś przejście, czy co? Mogę położyć tą lampę i cały pokój będzie oświetlony, ale wiecie. Tam jest potwór. Ja się go boję. Aha. No to jakiś progres jest, widzowie. Jak widać. Nie no, progres jakiś wielki robimy. Kurde, ale trochę editingu będzie, bo... Męczę się, że ja nie mogę. Mocno się gubię w tej grze. Możliwe, że następnym razem zrobię streama, ale niczego nie obiecuję. Zapisz grę, tak. Tutaj zapisujemy. Skoro już udało nam się otworzyć te drzwi. A co jeszcze? Tu coś jest? Nic. Więcej niczego. Takie, weź, możemy to dropnąć? Drop. Połóż. Połóż, połóż. Nie wnerwiaj mnie. Połóż tą lampę. Połóż lampę. No. Teraz spierniczaj. Mamy jakąś broń? O, jest broń. Aha, jest nieśmiertelny. Dobrze wiedzieć. Dobra, to przed nim, no muszę uciec, no nic nie zdziałam, jest nieśmiertelny typo. Nie. Odłóż to. Drop. Noż ja pierdolę. Moment. Tu nic chyba nie ma. O, tutaj, co tutaj jest? Co tu jest? Stój, stój, stój. Aha, nic. O, dobra, połóż teraz tą lampę. Drop. Dobra, wnerwiłeś mnie. Throw. A co jeśli zrobię throw?
If. Zostaw lampę na ziemi, przeszukaj, co to jest w terenie. Nic? Nie wiem, tu coś musi być. A czekaj, co jeśli wezmę zapałki? Stój. Jeśli teraz wezmę zapałki? Aha. Tego tak łatwo nie rozpalimy. A tutaj mogę coś zrobić, jakąś interakcję? Aha, mamy książkę. Czekaj, nothing important in bookcase. Drop. Czekajcie, już chyba progres mam. Bo nothing important in bookcase, to trzeba pewnie włożyć tą książkę, żeby coś nam się otworzyło. Znając życie. Trzeba jeszcze tego stwora głupiego odgonić. O, i teraz. A book. Drop. Jak to there is no? Kurde. Ta gra musi być aż tak trudna. Aż nudna. A to się zrymowało to. No musi. Go. Leave. Take. Dobra, przejdziemy teraz na drugą stronę i spróbujemy włożyć książkę, I guess. Tutaj? Here we go again. O, mam kolejną książkę. Okej, czyli musimy zebrać wszystkie książki?
Mam podnieść wszystkie książki, czy co? The hell? Co mam tu zrobić? Podnieść wszystkie książki, czy co? Dobra, spróbujmy. Książki. Zobaczymy, co się stanie. Tu? Nie. A tu? Nie. Nie wiem. A przeczytaj.
These, I admit to being.
Dobra, widzowie, napiszcie mi w komentarzu. Tak?
In the antique city of May he who.
Nie wiem. Dobra, widzowie, ja chyba będę kończył na dzisiaj ten odcinek. Dzięki za oglądanie. Obczajcie moje socjale i na razie.